Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować pewną platformę, którą powiedzmy niedawno odkryłem. Wspominałem Wam o niej również na moim YouTubie w poprzednich film, filmach. Jest to Rango Exchange. Generalnie sam zamysł platformy jest taki, że dzięki połączeniu portfelom, na przykład z Terra, Terra Station i połączeniu portfela MetaMask, możemy w łatwy sposób jednym kliknięciem przenieść środki, jakby kupić za nasze U S T, które mamy na Terze. Możemy kupić coś na sieci Ethereum, Binance Smart Chain, sieci Polygon, tutaj Kava, Solana, na jakiejkolwiek innej sieci. Po prostu jest to taki agregator wszystkich multi-chainów, wszystkich chainów powiedzmy popularnych. Oczywiście są tutaj chainy, które się dopiero rozwijają, takie jak Thorchain, Kava, tam jeszcze tych kryptowalut nie ma jakby za dużo, ale bez problemu po prostu możemy kupić coś z innego, mając pieniądze na innym chainie i kupić to na drugim chainie. Oczywiście zawsze było takie rozwiązanie, mam na myśli to. W tym momencie powiedzmy posiadam dziesięć lun, chciałbym za te luny kupić sobie jedno B, no B N B, tak? No powiedzmy to jedno B N B, chociaż tam, no, no chciałbym kupić B N B. Generalnie jest to niemożliwe, żeby to zrobić jednym kliknięciem. Trzeba albo te nasze luny sprzedać do U S T, U S T użyć bridge'a, e, Terra Bridge'a i przez tego bridge'a przenieść, przenieść U S T na MetaMaska, e, po sieci Binance Smart Chaina lub i sprzedać potem to U S T i kupić za nie B N B. E, to jest jeden sposób, albo wysłać Lunę na Binance'a, sprzedać Lunę, kupić B N B, tak? No powiedzmy, lub wysłać, no, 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 w ten, w ten sposób, nie? Że możemy kupić na Binance, tak? No ale w-, chcąc kupić jakiś mniejszy gem, to nie jesteśmy już w stanie go kupić na Binance. No i Rango Exchange rozwiązuje to. Rozwiązuje to tym, że możemy w łatwy sposób kupować praktycznie wszystko, co tylko chcemy. Zaraz do tego przejdę. Tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo fajnie to graficznie wygląda. E, Multi-chain wallets. Mamy tutaj MetaMaska, Keplr, Ba-, Bar-, Binance, e, Chain Wallet, Terra Station. To, to, to Wam pewnie coś mówi. Tutaj Any Destination. Patrzcie, ile tu jest sieci. Oczywiście jeszcze nie wszystkie działają z tego, co tutaj widzę. Projekt się rozwija. E, no i tutaj są, u kogo to jakby możemy swapować między innymi i tak dalej, jak to wygląda. E, dodatkowo, co jest powiedzmy nietypowe, w sensie wiem, że zapoczątkował to One Inch, to jest tutaj referral link. Tak jak mówię, jest to nietypowe, bo jest to D E X bardziej. Jest to D E X połączony z bridge'ami, który oczywiście zabiera swoją prowizję plus prowizja jakby opłaty transakcyjne, na co już Rango nie ma, nie ma wpływu. No ale są tutaj na pewno jakieś opłaty, które bierze, zarabia sobie Rango. Jest tutaj link referencyjny, ja go Wam zostawię w opisie. Kto chce, będzie mógł skorzystać, kto nie chce, nie musi.
E, strona to jest rango kropka exchange, a link macie w opisie. Jest to, tak jak mówię, nietypowe, ale wiem, że OneInch też wprowadził refy, także jest to też ciekawe, nie? <laughs> Można naganiać. Oczywiście żartuję. E, no i tutaj możemy sobie przejść na app, to, to się robi tu, open app. Wybieramy sobie Connect Wallet. Mamy do wyboru przede wszystkim MetaMaska, TerraStation i Keplr. To chyba są najważniejsze wallety, co nas interesują. No i ja w tym momencie już przed odcinkiem przesłałem sobie swoje środki na TerraStation, więc wybieram sobie TerraStation, bo powiedzmy jest mi to w ten sposób najłatwiej zrobić. E, mam tutaj, widzę tutaj moje tokeny, fajnie jest to, że widzę wszystkie tokeny. Widzę, że mam sześćset dolarów w U S T. Wybiorę sobie tutaj tak, U S T i na przykład zamienię to na Binance Smart Chainie na B N B. I jeszcze zanim przejdę do tego, czemu to robię. Platforma fajna w sobie, ale pisałem na Telegramie, patrzyłem na Telegrama, e, oni jeszcze nie mają swojego tokena, co jest powiedzmy najważniejsze. Oni jeszcze nie mają swojego tokena, pl-, ale tworzą projekt. Tworzą projekt, swój, swój token na Terze, co jest jakby dla nas fajne. Przynajmniej z tego, co się dowiedziałem od jednego z moderatorów. Projekt będzie stworzony na Terze, ich, ich token, i prawdopodobnie, oczywiście nie jest to potwierdzone, token zostanie rozdany użytkownikom. Oczywiście w jakiejś tam części nie jest to potwierdzone jeszcze, nikt mi za to nie odpowiedział, moderator mi na to zo-, wysłał uśmieszek, jak, jak się go zapytałem, czy tak będzie. Także nie jest to potwierdzony airdrop, więc to znowu możemy po prostu się pobawić. Ja w tym momencie będę to robił tylko pod to, żeby zgarnąć ewentualnego airdropa. E, jakby nic nie stracę, najwyżej przy okazji fajna platforma, ale uważam, że warto zrobić z jednego czy dwa swapy właśnie po to, bo jeżeli będzie airdrop, jeżeli będzie token, a token jest potwierdzony, to jest bardzo duża szansa, że ten token zostanie w jakimś stopniu rozdany użytkownikom. W jakim? Tego jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle zostanie rozdany. W sensie, szczerze mogę powiedzieć na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że zostanie rozdany. Tylko w jakim stopniu? Tego, tego nie wiem. To ja bym się przy tym skupił, że nie wiemy, bo jeżeli to będzie rozdanie tak jak Uniswap, czyli rozdanie prawie wszystkich tokenów każdemu użytkownikowi po tą samą ilość, no to jesteśmy w domu, jesteśmy ustawieni. Ale może być, powiedzmy to wyglądać inaczej, no to wtedy może być to tylko pięć procent rozdanych tokenów nam, także wtedy nie będzie za wesoło. Będzie coś, ale nie będziemy, powiedzmy, bogaci, jak to się mówi. <laughs> No bo airdrop Uniswapa za używanie ich platformy był bardzo, bardzo owocny. No ale dobra, tak jak mówię, war-, uważam, że warto zrobić to pod, pod, pod co? Pod ewentualny airdrop. No i ja w tym momencie wpisałem sobie tak, your wallet does not support Binance, ok. Ja wpisałem sobie, że chcę wymienić sobie pięćset U S T na B N B Otrzymam jedno B N B. Czas tutaj jest, że zajmie to sześć minut. Czy ja coś tu muszę zrobić? pięćset U S T zostanie użyte Terra Bridge, potem ten Terra Bridge zostanie, e, to U S T wrzucone na Binance Smart Chain, potem przez one Incha zostaną zakupione B U S D i potem otrzymam B N B. Przynajmniej tak to wygląda. E, chyba muszę tu jeszcze add wallet. Muszę dokładnie, muszę tu jeszcze add wallet i MetaMaska podłączyć. Dobra. Czyli mam w tym momencie <laughs> dwa tysiące dolarów mam, o, tak mi to pokazuje. Mam w tym momencie, pa-, patrzcie w ogóle, jak to zajebiście pokazuje, tak? Widzę tutaj MetaMask Ethereum, moje pięćset dolarów, widzę tutaj całe Terra Station, ile mam, Binance Smart Chain, Polygon. Naprawdę fajnie, fajnie to wygląda i graficznie, i w ogóle to, to, to naprawdę spoko działa. No ale dobra, ukryję sobie wallety, na których nic nie mam. E, no i chciałbym te pięćset U S T przetransportować sobie na B N B po sieci B E P dwadzieścia, czyli Binance Smart Chain. O, tu się zmieniło, że na U S D T, nie ma problemu, klikam swap. Potwierdzę sobie jeszcze adres, czy na pewno to jest to. Tak, na pewno mój adres. Potwierdzam swapa. Y, tu, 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 tu. Aha. Dobra, czyli potrzebuję troszeczkę B N B na moim MetaMasku. Także dajcie mi chwilę, zaraz do Was wracam. Dobra, udało mi się już przelać powiedzmy troszeczkę B N B, bo tak jak mówię, tego MetaMaska specjalnie nie używam pod Binance Smart Chaina. E, przelałem sobie, także wszystkie warunki spełniam. Klikam potwierdź swap. Za pięćset, pięćset U S T otrzymam jeden przecinek, o, nie zdążyłem. Ok, to niech się robi. Czy ja mogę sobie to zobaczyć? A, muszę potwierdzić teraz transakcję, ok. Potwierdzam ją. Ok. Dobra, wszystko ten. I w sumie to tyle, to już się powiedzmy robi. Tutaj mam widok mojej transakcji. Sprawdzę sobie na CoinGecko, ile dostanę B N B mniej więcej. Było napisane, że dostanę jeden przecinek jeden zero pięć. Także wychodzi na to, że trzy dolary tracę na transakcji plus jeden dolary opłaty było na Terra Station. Zgaduję, że tam powiedzmy z pięć sześć dolarów, e, na tym stracę, ale jakby nie mam z tym problemu. No i to sobie idzie. No i w sumie to tyle. Jakby widzimy się już, jak to przejdzie i wtedy zbridżuję to z powrotem, żeby użyć tego, e, to B N B, które dostanę, żeby je zapętlić dalej, to jeszcze Wam pokażę. O, właśnie przeszło, przeszło przez Terra Bridge'a i teraz idzie dalej. Także co, zaraz się widzimy. Dobra, już jestem, wszystko się udało. Jedna bardzo ważna rzecz, to nie zajęło to dosłownie dwie minuty i nie może być tak, że wy idziecie od komputera, musicie być przy komputerze z tego powodu, bo zrobi wam disconnected z, e, z tej strony, musicie się z powrotem skonektować i potwierdzić transakcję. Także mi zrobiło, proszę bardzo, na tym MetaMasku nie miałem, a teraz mam. Jak to się śpiewał popularny raper. No po prostu widzicie tutaj połączone z app Rango, potem dostałem integrację z kontraktem app rango kropka exchange i otrzymałem tutaj B N B. Nie miałem tu przed chwilą nic, no w sensie miałem to, co tam się połączyłem. Także tak to w łatwy sposób wyglądało. E, otrzymałem swoje pieniądze i teraz jeszcze, żeby powiedzmy utrwalić tego airdropa, o którym mówiłem, e, postanowię sobie to zrobić na Polygon. Wybiorę sobie tu Matica, bo to powinno łatwo zadziałać. Chociaż zgaduję, że pewnie będę potrzebował, a nie, coś mi nie przychodzi. Coś mi nie przychodzi, no ale nieważne, on mi nie, nie, nie chce wyliczyć. Tak, nie chce mi wyliczyć, ale to nie jest problem. Sprawdzę sobie teraz, ile bym dostał U S T, gdybym chciał to z powrotem na teraz sobie całe to B N B, które otrzymałem. Tyle, tyle dokładnie otrzymałem. No nie, tyle to nie otrzymałem. Tyle to nawet nie mam. Otrzymałem tyle. Także stracę na tym dokładnie sześć dolarów. Także dość straciłem na tym dokładnie sześć dolarów. E, także bardzo fajna sprawa. Teraz mogę sobie kliknąć swap i zrobię dokładnie to samo, tylko w drugą stronę. E, ja sobie jeszcze zrobię to na Matica po odcinku, żeby sobie to, prześlę sobie to B N B na Matica, tak się przynajmniej postaram zrobić, potem tego Mati-, Mat-, Matica z powrotem na B N B i to B N B po, z powrotem na U S T. Tak, w razie czego, żeby powiedzmy wykonać więcej transakcji, e, postanowię zrobić. Zobaczymy, czy coś dostanę. Jeżeli coś dostanę, nagram o tym odcinek w przyszłości. Także to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję, e, za oglądanie. Jeżeli ktoś chce, link macie w opisie afiliacyjny z tego. No i działanie strony Wam pokazałem. Strona sama w sobie jest zajebista, no plus ten potencjalny airdrop jest dość bardzo ciekawy. No, do następnego.